Szanowne Państwo, deko odechłem od komentowania, powódź nie powódź, ale szkolna to nie rurki z kremem i trzeba podjąć dalszą narrację o uniwersum. No i pomimo najgorszego miesiąca od lat, US17 powoli budzi się do życia za sprawą odżywających wojenek i startującym powoli Barnejowie. Obecny cykl Barneja, najgorszy od początku, też powoli się rozkręca. Bardziej szczegółowo wojenki w uniwersum omówię na filmie o 20 tam którejś fazie działań na Łuku Knurskim i będzie to po podsumowaniu września i po trzecim kwartalniku i przyznaniu nominacji do Złotej Odleżyny oraz Diamentowego Łosia za miniony kwartał. I co już temat tego luźnego komentarza, bo nie ujmuję tego w jakiś format, to całkowity już rozłam orzechowej pigi 200 ml i jej kochanka Sumuleum WSW, czyli stało się to, co stało się miać. Dziadzia zazdrosny o to, że Delma rozmawia pod sądem z antylateksowym kolegą Olo Stasiem, to tak w skrócie. No i przypomnę, że ona odcinała się od Gilowiaka już dwa razy. Ostatnio zniknęło jej imię z nazwy kanału po zagęszczeniu się atmosfery w trakcie batalii sądowych z Olgierdano. No i creme de la creme, kwintesencja Alkolajta WSW z nocy 28 na 29 dnia września. Polecam i pozdrawiam, Piotr Fronczewski.
A, pijacki monolog. No to się zapytajcie Stasia, czy to jest pijacki monolog. A później będziemy dyskutować. Bo ja sam słyszałem. I nie wiem, czy to nie jest nagrane, jak Stasiu się pytał. Ja to słyszałem, jeszcze ona mówi, a z kolegą rozmawiam. No jak to było pod sądem? No to ci właśnie teraz streściłem, jak to było pod sądem, a sam w to nie mogłem uwierzyć. No. Każdy ma inną narrację. Ja nie wiem, dlaczego każdy ma inną narrację. Ja już się przekonałem, nie będę ani za tym, ani za tym. Ani się za tym nie będę opowiadał, ani za tym, bo widzę, że przegrałem tą batalię. Przegrałem. Jak oni się kurwa kontaktują, oni sobie kurwa pod sądem rozmawiają. Nie, no Stasiu goli sobie nogi. Stasiu goli nogi, bo on jest prawdziwym facetem. Kurwa, ale dobra. Kurwa, jeszcze bardziej. Także macie rozrywkę na dzisiejszy wieczór. Kurwa. Macie rozrywkę na dzisiejszy wieczór. Kogoś się wzywa, takich tylko, a tu się przychodzi pod sąd i się pyta. Ja, dobra. Musimy zmienić. Muszę zmienić na tym kanale.
Aż dupą poszło, kurwa. Muszę zmienić na tym kanale wszystko. Albo w ogóle zmienię kanał. O. No, zmienię kanał. Ludzie. Jak ja usłyszałem Stasia z Kaśką, jak rozmawiałem, mnie ręce opadły. A ona jeszcze mówi tak. A on z kim rozmawiasz? A z kolegą. I już zmądrzałem. Nowy kanał, już zmądrzałem. Jesteście wszyscy k***ami. Tragedia. Dupą poszło. Zrobię sobie swój kanał. Będę wszystkich sobie obrażał, kogo będę chciał. Ja wam powiem tak, te sprawy wszystkie to rozbić. To jest specjalnie robione, żeby mieć... Zapytajcie się pana Stasia. To jest wszystko teatr. Teraz zrozumiałem, że to jest teatr. Bo ja wam powiem tak, jak ja bym był tam, a ja wam powiem jedno, że ja tam chciałem być. Ale oczywiście Kaśka, nie, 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 bo to, bo tamto. No. A tutaj konwersacja. Piękna konwersacja. Ojej, a dlaczego Kasiu nie ma dzisiaj rozprawy? No bo sędzia jest chory. Ja dole, wy kurwa szmaciarze, wy dolowe. Ja bym ci, wiesz co, panie Stasiu powiedział, idź stąd z ogolonymi nogami. O, tak bym ci powiedział, na pewno. A tu konwersacja pewną gębą. Pełną gębą. No jak się można tak biednie konwersować? Już wiem teraz, na czym stoję. A może co jeszcze? Wszystko zakłamane, fałszywe. Oni obydwa, i Kasia se goli nogi, i Stasiu se goli nogi, to się dogadali. Golone nogi. Zrozumiałem swój błąd.